Dzień dobry, tu ja mówię. Dzisiaj jestem wyposażony w tradycyjne narzędzia pomocnicze, dydaktyczno-pedagogiczne, ponieważ i szanowna stara, i szanowni widzowie zwróciliście mi uwagę, że jestem komputerem zasłonięty, to wyglądam trochę dziwnie i, i czasami to może sprawiać wręcz wrażenie groteskowe, a nie poważnego eksperta od spraw prawnych. Proszę Państwa, ja sobie trochę ironizuję, nawet auto ironizuję, ale czasy są takie, że z jednej strony musimy robić wszystko, aby zachować trzeźwość umysłu i broń Boże się nie poddawać temu, bo na to to jest obliczone, a z drugiej strony e, no musimy też nie zwariować od tego wszystkiego, a dystans, poczucie humoru to jest jedno z takich lekarstw, które może nam pomóc w tym czasie trudnym, a to jest początek tych czasów, a nie koniec, bo oni na pewno nie odstawią nogi. Mówiąc oni, mówię o koalicji trzynastego grudnia, czyli koalicji, która już bezprawiem stoi. Proszę Państwa, ten temat, jeżeli chodzi o sprawę procedury ułaskawieniowej, którą przeprowadził prezydent Andrzej Duda, no to tam jest banalnie. To wszystko wygląda banalnie, opiera się na jednym przepisie i ja to wyjaśniłem, myślę, że dość gruntownie, to nie ma sensu do tego wracać. Natomiast w zasadzie to, co zrobił Bodnar i po raz pierwszy Tusk, bo po raz pierwszy Tusk przyznał się do tego, czy nawet złożył podpis pod czymś, co jednoznacznie można nazwać naruszeniem prawa. Oczywiście jest już dyżurny artykuł dwieście trzydzieści jeden kodeksu karnego, czyli przekroczenie uprawnień, a dotyczy to, proszę Państwa, kuriozalnej procedury odwołania i powołania prokuratora krajowego. Z tym, że o ile chodzi o procedurę odwołania, to on oczywiście i, i tutaj nie ma co się dać wcisnąć w tą pułapkę, że to jest przeniesienie w stan spoczynku, bo przeniesienie w stan spoczynku to też jest, proszę Państwa, odwołanie. No ale to przynajmniej dotyczy prokuratora krajowego, oczywiście z naruszeniem wszelkich obowiązujących przepisów prawa tu i teraz. Natomiast jeżeli chodzi o powołanie, to proszę Państwa, nie powołano prokuratora krajowego, tylko po-, powołano nieistniejący, nieprzewidziany w ustawie byt, który się nazywa pełniący obowiązki prokuratora krajowego. Tak jak nie ma, proszę Państwa, w polskim prawie czegoś takiego jak pełniącego obowiązki prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, tak nie ma, proszę Państwa, czegoś takiego jak pełniącego obowiązki prokuratora krajowego. Czyli oprócz tego, że mamy tu do czynienia z ewidentnym złamaniem prawa, to jeszcze mamy do czynienia z radosnym i beztroskim powoływaniem na najwyższe urzędy w najwyższych instytucjach państwowych kogoś, kto de facto w świetle przepisów nie istnieje. Proszę Państwa, w jaki sposób można odwołać albo powołać prokuratora krajowego? Mówi o tym artykuł czternasty. Dzisiaj będzie sporo przepisów, ale proszę o cierpliwość, bo jeśli raz Państwo, za, mówiąc kolokwialnie, załapiecie ten cały mechanizm, na czym to wszystko jest oparte, bo z jednej strony mamy źródła prawa, do, do czego ja wracam z uporem maniaka, czyli konstytucja na czele, a później przepisy związane z ustawami, traktaty, umowy międzynarodowe i rozporządzenia, a, a z drugiej strony mamy coś, poznałem taki nowy termin dzisiaj jak wykładnia systemowa, czyli mówiąc krótko, dajcie mi odpowiednią kwotę i odpowiedniego pseudoeksperta, a ja wam załatwię wykładnię systemową, która stoi w absolutnej przy, sprzeczności z przepisami prawa. Artykuł czternasty, proszę Państwa, ja mam tu światło fatalnie pada. Artykuł czternasty, nie wiem, czy ja sobie krzywdy nie zrobiłem. Jeszcze mi świeci światło w oczy, no ale trudno, postaram się. Artykuł czternasty prawa. Powołanie, odwołanie prokuratora krajowego. Proszę Państwa, prawo o prokuraturze. Prokuratora krajowego jako pierwszego zastępcę prokuratora generalnego oraz pozostałych zastępców prokuratora generalnego w liczbie nie większej niż siedem powołuje spośród Prokuratury Krajowej i odwołuje do spełnienia tych funkcji prezes Rady Ministrów na wniosek prokuratora generalnego, na wniosek prokuratora generalnego, prokuratora krajowego, prokuratora krajowego oraz pozostałych zastępców prokuratora generalnego powołuje się po uzyskaniu opinii prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, a odwołuje za jego pisemną zgodą. Proszę Państwa, w jednym i w drugim przypadku oczywiście pominięto tą procedurę, która dotyczy opinii i która dotyczy zgody pisemnej. To znaczy pan prokurator generalny, pan Bodnar odwołał prokuratora bez zgody pisemnej prezydenta Andrzeja Dudy, a powołał nieistniejącego w polskim systemie prawnym prokuratora, pełniącego obowiązki prokuratora krajowego z pominięciem opinii Andrzeja Dudy i to jest naruszenie prawa, proszę Państwa, potrójne, czyli błędnie został ten prokurator odwołany, bezprawnie został powołany i jeszcze trzeci aspekt to to, że powołano zupełnie nową funkcję nieprzewidzianą w polskim prawie.
Proszę Państwa, odwołanym, e, odwołanym prokuratorem krajowym, czy przeniesionym w stan spoczynku jest pan Dariusz Barski, natomiast e, pełniącym obowiązki prokuratora jest pan Jacek Bilewicz ze Stowarzyszenia Prokuratorów Lex Super Omnia. Żeby było zabawnie, proszę Państwa, Lex Super Omnia po łacinie prawo ponad wszystko. Na jakiej podstawie został odwołany czy przeniesiony w stan spoczynku pan prokurator Barski? Otóż w bezprawnej opinii pana prokuratora generalnego, czyli Adama Bodnara, przywrócenie prokuratora Dariusza Barskiego do czynnej służby szesnastego lutego dwa tysiące dwudziestego roku przez prokuratora generalnego Zbigniewa Ziobro zostało dokonane z naruszeniem obowiązujących przepisów, to jest zastosowanie przepisów ustawy, która już, która już nie, które już nie obowiązywały, czyli ustawy z dwudziestego ósmego stycznia dwa tysiące szesnastego roku, przepisy wprowadzające prawo o prokuraturze. Proszę Państwa, zacznijmy od podstaw, zanim przejdziemy do marudzenia zwanego wykładnią systemową. To, czy jakieś prawo w Polsce obowiązuje, czy nie obowiązuje, o tym decyduje jedno źródło, proszę Państwa. To źródło nazywa się Dziennik Ustaw. Ja jestem w tej komfortowej sytuacji, że korzystam z profesjonalnych wydawnictw, z Lex, z Lexa. Prawnicy będą wiedzieli, o co chodzi. Drugi to jest chyba Legalis. Z tego korzystam mniej, to mogłem tu pomylić nazwę, ale wydaje mi się, że dobrze podałem. No jeszcze od czasu do czasu mam możliwość podglądania dodatkowych informacji, dodatkowych źródeł, które są niedostępne dla przeciętnego użytkownika, ale jeżeli chodzi o, o to, czy akt jest obowiązujący, czy nie, no to każdy z Was może wejść, każdy z Państwa może wejść na stronę lex kropka p l i to jest profesjonalne narzędzie dla prawników, a z racji tego, że moja córka studiuje prawo, no to ja jeszcze mam podgląd do rozszerzonej tej wersji, to znaczy ona mi tutaj przynosi od czasu do czasu laptopa, jak mam jakieś wątpliwości, ma dostęp i ze swojego laptopa to sczytuję, żeby to też nie było jakiejś historii pod tytułem, że ja tam komuś coś kradnę, jakieś prawa autorskie. Nieistotne, proszę Państwa, najprostszą na świecie rzecz, jaką możecie zrobić, to sprawdzić za pomocą Lexa albo samego Dziennika Ustaw, czy akt, o którym mówi pan Bodnar, że nie obowiązuje, obowiązuje. Jak najbardziej ustawa, e, która się nazywa Przepisy wprowadzające prawo o prokuraturze, obowiązują, chociaż były to przepisy przejściowe. Na jakie, na jakiej podstawie pan Zbigniew Ziobro powołał prokuratora krajowego, a co podważa bezprawnie Andrzej Bodnar? To jest artykuł czterdziesty siódmy. Tutaj Państwu pokażę tą ściągę. Akt obowiązujący. Ja to sobie wyróżniłem, no ale to jest zapis też z Dziennika Ustaw i, i ze wspomnianego Lexa. No i czytamy, o co tutaj chodzi. Prokurator pozostający w dniu wejścia w życie niniejszej ustawy, w dniu wejścia w życie niniejszej ustawy, to jest bardzo ważny fragment tego przepisu, ustawy, jeszcze raz, prokurator pozostający w dniu wejścia w życie niniejszej ustawy w stanie spoczynku może wrócić na swój wniosek do służby na ostatnie zajmowane stanowisko lub stanowisko równorzędne. Uprawnienia, uprawnienie to nie dotyczy prokuratorów, którzy odeszli w stan spoczynku z przyczyn zdrowotnych. Decyzję w sprawie wniosku, o którym mowa w paragrafie pierwszym, podejmuje prokurator generalny. Prokurator przywrócony do służb na wniosek, w którym mowa w paragrafie pierwszym, może w każdym czasie wrócić na swój wniosek do, na poprzednio zajmowany stan spoczynku za miesięcznym wypowiedzeniem. Prokurator generalny nie może odmówić uwzględnienia wniosku, o którym mowa w paragrafie trzecim. Proszę, proszę Państwa, akt, artykuł czterdziesty siódmy obowiązujący ustawy, obowiązujący artykuł, bo nie został uchylony. Przepraszam, więc nie ma mowy, aby to, co tą podstawę fałszywą prawną, jaką wskazał pan Bodnar, miała tutaj jakiekolwiek zastosowanie. Przepis jak najbardziej obowiązuje. Dlaczego Adam Bodnar, no i ci wszyscy wspaniali doktrynerzy, którzy zajmują się wykładnią systemową, uważają, że ten przepis nie istnieją, nie istnieje? Oni nie są źródłem prawa. Przypominam raz jeszcze, proszę Państwa, akty obowiązujące prawne stwierdzają jednoznacznie, że przepisy obowiązują i przepis, który został zastosowany przez pana Zbigniewa Ziobro, nie tylko obowiązywał w dwa tysiące dwudziestym roku, kiedy powoływał prokuratora krajowego, <coughs> przepraszam, ale obowiązuje nadal. Skąd się zatem wzięło przekonanie fałszywe tych ludzi, bo oni doskonale wiedzą, co robią, że te przepisy nie istnieją? Ponieważ wzięło się to przekonanie stąd, proszę Państwa, ponieważ tak uważa profesor Jan Zimmermann. To jest ten profesor, który non-stop szkaluje prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej i to jest ten sam profesor, który pisze opinię na zamówienie, między innymi dla Lex Super Omnia, czyli Stowarzyszenia Prokuratorów, z którego wywodzi się nowy P O Prokuratora Krajowego, czyli nieistniejący prokurator powołany nieprawidłowo przez, na wniosek prokuratora generalnego, czyli Bodnara, przez premiera Rzeczpospolitej Polskiej Donalda Tuska.
Otóż opinia pana Zimmermana brzmi, proszę Państwa, następująco. I to jest ta słynna wykładnia systemowa. No, mam fatalne warunki tutaj do czytania, ale postaram się to odczytać. Niezależnie od tego automatycznego skutku spowodowanego zaistnieniem określonych faktów, należy przyjąć, że w istocie przepisów epizodycznych leży także ustalenie czasu, w nawiasie terminu ich obowiązywania. Takiego terminu analizowany przepis, jeszcze raz to przeczytam, takiego terminu analizowany przepis nie wprowadza, nie formułuje go także ustawa Prawo o prokuraturze. Z kolei jednak wykładnia systemowa pozwala na jego odnalezienie. Czyli, proszę Państwa, sam Zimmerman przyznaje, że literalnie w przepisach przejściowych ustawy Prawo o prokuraturze nie istnieje żaden termin obowiązywania tych przepisów, a już na pewno nie istnieje termin obowiązywania przepisu z artykułu czterdzieści siedem tejże przejściowej ustawy, która nadal, proszę Państwa, obowiązuje. I w momencie, gdy on stwierdza ten oczywisty fakt, przechodzi do tych czarów marów, które się nazywają właśnie wykładnia systemowa. I teraz, proszę Państwa, zwróćcie uwagę, co ten człowiek robi. No, w internecie nazywa się to tak brzydko robić K z logiki. No i to jest dokładnie, dokładnie to, co pan profesor, no przypuszczam, że za odpowiednią gratyfikacją, no bo tego rodzaju fachowiec raczej nie ma czasu na pracę, na prace społeczne i filantropijne. On przeprowadza tutaj następujący wywód, proszę Państwa. Wykładnia systemowa pozwala nam na, na odnalezienie tego terminu. Otóż artykuł trzydziesty piąty paragraf pierwszy przepisów wprowadzających przewidywał termin trzydziestu dni od dnia wejścia w życie ustawy, w jaki prokurator generalny miał powołać prokuratorów prokuratury krajowej, a artykuł trzydziesty osiem, trzydzieści osiem paragraf pierwszy ustanawiał termin sześćdziesięciu dni dla prokuratora, prokuratora generalnego, który miał powołać prokuratorów prokuratur regionalnych spośród prokuratorów dotychczasowych, prokuratorów apelacyjnych i prokuratorów prokuratur okręgowych. I teraz, proszę Państwa, karkołomna teoria. Wynika stąd, że dla wszystkich czynności, nie proszę Państwa, tu już jest kłamstwo, nie dla wszystkich czynności, tylko dla czynności wymienionych w konkretnych artykułach, w artykule trzydziestym ósmym paragraf pierwszy I w artykule trzydziestym piątym paragraf pierwszy wszystkich czynności personalnych oraz organizacyjnych związanych z przebudową prokuratury przewidziany maksymalny termin wynoszący trzydzieści albo sześćdziesiąt dni. Proszę Państwa, przejdźmy teraz do tych przepisów, na które, o których wspomina Zimmermann. Artykuł trzydziesty siódmy. Prokurator generalny na wniosek prokuratora powołuje prokuratorów wykonujących czynności w Departamencie Spraw Przestępczości Zorganizowanej i Korupcji, w Prokuraturze Krajowej oraz wydziałach zamiejscowych Departamentów do Spraw Przestępczości Zorganizowanej i Korupcji Prokuratury Krajowej spośród prokuratorów powszechnych i wojskowych jednostek organizacyjnych prokuratury w terminie trzy dni, trzydzieści dni od dnia wejścia w życie niniejszych, niniejszy, w życie niniejszej ustawy. I następny przepis. Prokurator generalny na wniosek prokuratora krajowego powołuje prokuratorów prokuratur regionalnych spośród prokuratorów dotychczasowych prokuratur apelacyjnych, prokuratorów prokuratur okręgowych w terminie sześćdziesięciu dni od dnia wejścia w życie niniejszej ustawy. Proszę Państwa, tylko, tylko te dwa przepisy, na które się powołuje, tylko te przepisy, w których jest zakreślony termin na określone czynności, rzeczywiście są przepisami przejściowymi z określonym terminem, jakby można powiedzieć, ważności. Ale tu nie ma mowy, proszę Państwa, o prokuratorze, o powołaniu prokuratora krajowego w terminie trzydziestu czy sześćdziesięciu dni, który wcześniej był w stanie spoczynku. Natomiast artykuł czterdziesty siódmy mówi jasno, że każdy prokurator do dnia dzisiejszego, <coughs> e, przepraszam za niezbyt e, ten e, logiczne i po polsku sformułowane e, określenie, do dziś po prostu, każdy prokurator do dziś pozostający w stanie spoczynku w dniu wejścia ustawy z tymi przepisami przejściowymi, czyli w, to był czwartego marca dwa tysiące szesnastego roku, może zostać przywrócony, proszę Państwa, pozostający na wniosek, zaraz, prokurator pozostający w dniu wejścia w życie niniejszej ustawy w stanie spoczynku może wrócić na swój wniosek do służby na ostatnie zajmowane stanowisko lub stanowisko równorzędne. Proszę Państwa, oznacza to tyle, że w tej chwili każdy prokurator, który przed dniem wejścia lub w dniu wejścia ustawy, czyli czwartego marca dwa tysiące szesnastego roku, pozostawał w stanie spoczynku, może się teraz zwrócić do prokuratora generalnego z prośbą o przywrócenie go do służby. I prokurator taki wniosek ma obowiązek roz-, rozpoznać.
Proszę Państwa, i na koniec coś, co jest podsumowaniem tej ekipy rządzącej i tego, kiedy oni, kiedy oni, szanowni Państwo, uważają, że prawo istnieje albo nie istnieje. Otóż, proszę Państwa, fragment komunikatu prokuratora generalnego dotyczącego konsekwencji podjętych przez niego decyzji. Wszelkie decyzje władcze, jakie zostały podjęte przez prokuratora Barskiego od osiemnastego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku do jedenastego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, pozostają w mocy w tym zakresie, w jakim prokurator Barski działał na podstawie upoważnienia i w imieniu prokuratora generalnego. Natomiast w przypadku samodzielnych rozstrzygnięć podejmowanych przez prokuratora krajowego wszelkie kwestie w zakresie, w tym zakresie będą przedmiotem szczegółowej analizy i w zależności od jej wyników będą podejmowane dalsze decyzje. To znaczy, proszę Państwa, pan już nawet bez powoływania się na wykładnię <laughs> systemową, na jakiekolwiek autorytety, na jakąkolwiek doktrynę, na jakąkolwiek opinię prawną nawet, pan prokurator generalny, minister sprawiedliwości Adam Bodnar autorytatywnie stwierdził sobie, że nieistniejący prokurator, bo ta, skoro został powołany w sposób nieprawidłowy, bez właściwej podstawy prawnej, to de facto nigdy nie sprawował tej funkcji. Zresztą to mówi sam Bodnar i dlatego go odsyła w ten stan, w którym on został powołany. Po, przywraca go do tego stanu, czyli do stanu spoczynku. Czyli pan Bodnar decyduje, które decyzje są ważne, które są nieważne. Na podstawie czego? Na podstawie Adama Bodnara. Tak, proszę Państwa, funkcjonuje ta władza. Oni są w stanie w jednym zdaniu powiedzieć, że nie uznają wyroku Sądu na, e, Najwyższego, e, do, w, który jest reprezentowany przez Izbę Nadzwyczajnej Kontroli Spraw Publicznych, jeśli to dotyczy wygaśnięcia mandatów posłów, ale uznają, jeśli dotyczy prawidłowości wyborów, a nawet prokurator generalny wysyła swojego przedstawiciela na posiedzenie tego nieistniejącego rządu. I wszystko to można zrobić, proszę Państwa, za pomocą albo i nawet z pominięciem czegoś, co się nazywa wykładnią systemową, a Wikipedia pisze o tym w taki sposób. No i znowu mam tu problem ze światłem nakazu. Wykładnia systemowa nakazuje podczas interpretacji jakiegoś fragmentu tekstu prawnego uwzględnić kontekst, w jaki fragment ten się znajduje. Kontekst to może być zarówno prawny, jak i pozaprawny. I to ostatnie zdanie, proszę Państwa, czy to ostatnie słowa są tutaj kluczowe.
Ta władza robi z prawem co chce. Robi wykładnię systemową w taki sposób, jaki chce, czy to wynika z kontekstu prawnego, czy pozaprawnego, dostosowuje rozmaitego rodzaju opinie, rozmaitego rodzaju ten wykładnie, rozmaitego pseudo, rozmaite pseudodoktryny po to, żeby zrobić podkładkę do swoich bezprawnych decyzji. To jest cała filozofia funkcjonowania tej władzy. Oni nie odwołują się do źródeł prawa, bo wiedzą, że nie są w stanie ich zmienić, dopóki jest prezydent Andrzej Duda, więc robią wszystko, aby ten system prawny w Polsce obejść, aby go pogwałcić, a żeby to aż tak źle nie wyglądało, no to całe mnóstwo służalczych autorytetów, którzy się pod tym bezprawiem podpisują, no jakby ten cały proces autoryzują, ale to nie znaczy, że prawo nie jest łamane. Prawo jest łamane nagminnie i za to, co zrobił Bodnar i za to, co zrobił Tusk, powinni odpowiedzieć z artykułu dwieście trzydzieści jeden kodeksu karnego, czyli przekroczenie uprawnień i to rażące przekroczenie uprawnień, bo oni nie tylko złamali procedury w zakresie powoływania i odwoływania prokuratora krajowego, ale również powołali na to stanowisko nieistniejącą, powołali nieistniejącą funkcję, nieprzewidzianą w polskich przepisach prawa, którą nazwali P O, pełniącym obowiązki prokuratora krajowego. Proszę Państwa, no mam nadzieję, że zrozumieliście z tego jak najwięcej. To są pozornie zawiłe sprawy, ale cały, cała ściąga do tego, cały klucz do tego polega na tym, żeby po prostu iść krok po kroku za tymi kłamstwami, za tymi bredniami, które oni wypisują w tych swoich systemowych wykładniach, czytać te przepisy, czytać je uważnie. W momencie, kiedy odczytacie, skonfrontujecie, proszę Państwa, rzeczywistość prawna, czyli źródła prawa z, z ich biadoleniem, z ich zamawianymi za ciężkie pieniądze ekspertyzami, doktrynami innymi, innymi autorytarnymi wypowiedziami pseudoprawnymi, to będziecie wiedzieć, na czym stoimy. To, na czym stoimy, to jest w tej chwili, proszę Państwa, to jest totalne bezprawie. Nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic. Patrzymy na fakty i wyciągamy wnioski. To nie jest pierwsza i obawiam się, że nie jest ostatnia akcja, w którym, w której obecna władza, koalicja trzynastego grudnia gwałci polski system prawny, podstawy tego systemu i, i gwałcą podstawy tego systemu ludzie z tytułami profesorskimi, y, którzy z przyczyn ideologicznych, finansowych, politycznych są w stanie postawić na głowie wszystko, logikę, wszelkie podstawy prawa, źródła prawa, no i na końcu ludzką przyzwoitość, ja myślę, że to jest dla nich najmniej istotny, istotny argument. Dlatego tak ważne jest, proszę Państwa, abyśmy się tego prawa uczyli, abyśmy to prawo rozumieli, po to, żebyśmy się nie, da, nie dali oszukać. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.